Fajne zwycięstwo dzisiaj. Myślę, że to każde zwycięstwo w Bełchatowie smakuje bardzo, a jeszcze przy okazji 500. spotkania naprawdę rewelacja, ale myślę, że drużyna Grom dzisiaj zasłużyła na wielkie brawa.
Te pierwsze dwa sety wynikały na pewno z super postawy zespołu z Rzeszowa na zagrywce. Naprawdę przez dwa sety kopali <laughs> bardzo mocno i przy tym robili bardzo mało błędów. Ciężko było nam nawiązać jakąkolwiek grę z nimi, a następny, trzeci i czwarty set na pewno troszkę zluzowali. Nam udało się to wykorzystać i <laughs> piąty w kluczowych momentach też wrócili do tej swojej dyspozycji.
Gdzieś to była wojna na zagrywce, bo my bardzo dobrze weszliśmy w pierwszy set, w drugi i to wtedy łatwiej się zagrywa i to pokazaliśmy. Niestety gdzieś na początku trzeciego seta zrobiło się nerwowo, parę kontrowersyjnych piłek i gdzieś tam można powiedzieć, że się zgotowaliśmy i Bełchatów to zaczął dominować na zagrywce. No niestety, no można podzielić ten mecz na dwa dla nas, dwa sety dla Bełchatowa, ale cieszymy się, że tiebreaka rozstrzygnęliśmy na naszą korzyść.
To bym nazwał nowoczesną siatkówką, to co się dzisiaj wydarzyło. Bardzo duży nacisk na serwis, obie drużyny serwowały kapitalnie. Po naszej stronie Karol i Klement, co wyprawiali, Timo Tammemaa, są wszyscy zawodnicy, którzy wchodzili na serwis, zagrywali tak, na takim poziomie, że to jest naprawdę najwyższy, najwyższy poziom.
Mecz dzisiaj, można powiedzieć, dużej siły, bo my też mieliśmy swoje momenty i swoje serie na zagrywce. Dla kibiców na pewno fajne widowisko, bo myślę, że o to w tym wszystkim chodzi, żeby <laughs> były emocje i widowiskowe akcje.
Jak i my, jak i Bełchatów walczymy o te play-offy. Chcemy być jak najwyżej w tabeli i gdzieś na pewno będziemy się bić. No, nikt nas nie skreśli, my wierzymy w siebie i będziemy chcieli pokazać jeszcze, co potrafimy.
Myślę, że przede wszystkim w dzisiejszym spotkaniu to może cieszyć gra i to, nad czym pracujemy. Nie zawsze nam to do tej pory wychodziło, wiele problemów, a dzisiaj mimo również wielu problemów sprostaliśmy temu wszystkiemu, pokazaliśmy bardzo duży charakter. W Bełchatowie wygrać, już właśnie prowadząc 2-0, Bełchatów doprowadził do 2-2. Wydawało się, że to oni przechylą to spotkanie na swoją korzyść, a my wytrzymaliśmy. Myślę, że z tego możemy być najbardziej zadowoleni, a punkty, kalkulacje to teraz zostawiamy, bo mamy kolejne ważne mecze. Gdańsk, później jeszcze kilka ważnych spotkań.